Witam ponownie wszystkich na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie pilarkę stołową Evolution. Zapraszam. A więc tak, może kilka słów wstępu. Generalnie ostatnio, jakiś czas temu testowałem piłę ręczną Evolution, którą dostałem typowo od firmy Evolution do testów. Link gdzieś tutaj się pojawi, zapewne gdzieś tutaj, do tego testu. I teraz tylko parę krótkich słów dla tych, którzy nie oglądali, nie mają ochoty, czasu oglądać tamtego filmiku, bo tam mówiłem, jak wygląda nasza współpraca. Otóż po prostu firma Evolution odezwała się, czy nie chciałbym przetestować ich narzędzi. Po tym jak sam zakupiłem i przetestowałem ich ukośnicę. Oczywiście zgodziłem się. Bardzo proste warunki współpracy, wysyłają narzędzia do testów, żadnych umów, nic nie podpisujemy. Podkreślałem na każdym kroku, żeby być szczerym, że narzędzie nie jest zapłatą za bycie miłym. Także recenzje są szczere, fajne podejście do klienta. No i słuchajcie, no nie oszukujmy się, wystarczy spojrzeć na moje mm, subskrypcje, <laughs> których za wiele nie ma. Właśnie z tego miejsca może zaproszę do subskrypcji, kto jeszcze tego nie zrobił, e, których za wiele nie ma, mimo wszystko takiemu małemu youtuberowi, że tak powiem, wysyłają takie narzędzia, także fajne, fajne podejście, fajny marketing robią. No i dobra, to tyle w zasadzie o samej, e, o tym skąd piła i, i samej idei tego testu. E, Piła przyszła z Anglii, otworzymy sobie, poskładamy. Nie będę tego robić na kamerze, bo to troszeczkę zajmie. Ewentualnie, jeżeli będą tam jakieś, nie wiem, specyficzne, specyficzne sprawy przy składaniu, to o tym powiem. Teraz ją sobie poskładam i opowiemy sobie o niej słów kilka. Zapraszam. No dobra, piłę mamy złożoną. Chwilę to trwało, jest troszeczkę tych elementów, troszeczkę śrubek, trzeba się nakręcić, ale jakiejś tam większej filozofii nie ma. Dobra, zanim przejdziemy sobie do omówienia piły, co jak wygląda, co jest jak wykonane, to takie krótkie może parametry. Pilarka jest z tarczą dwieście pięćdziesiąt pięć milimetrów i jako że jest to oczywiście firma Evolution, to tak jak we wszystkich ich e, narzędziach tnących, jak ukośnica czy pilarka ręczna, tutaj też jest ta multitarcza, czyli możemy tutaj ciąć praktycznie wszystko, czyli metal, drewno, drewno z gwoździami, aluminium, P C V i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Oprócz tego y, maksymalna wysokość y, cięcia, jakie jesteśmy w stanie przyciąć, to osiemdziesiąt pięć milimetrów przy kącie prostym, natomiast przy kącie czterdzieści pięć stopni jest to sześćdziesiąt pięć milimetrów. I teraz tak, pilarka ma tysiąc pięćset watów i trzy tysiące dwieście obrotów i tym się oczywiście różni, tak jak inne pilarki Evolution, od zwykłych pilarek, które mają tych obrotów w okolicach tam cztery pięć tysięcy, ze względu na to, że jest tutaj zastosowana multitarcza i potrzebne, potrzebne są mniejsze obroty do cięcia metalu. No dobra, i teraz generalnie tak, może sobie tutaj popatrzymy co i jak to wygląda. Karton już nam nie będzie potrzebny. Nie oszukujmy się, budowa pilarki tak naprawdę, znaczy budowa pilarki, w sensie mam na myśli cały ten stół, tak naprawdę jest taki sam, jaki spotkamy w wielu innych konstrukcjach. No zapewne gdzieś to w Chinach jest klepane pod różnych producentów i dlatego tak to wygląda. Zresztą nawet mailując tutaj z przedstawicielem firmy Evolution, kiedy czekałem na tą pilarkę, nie oszukiwał nikogo i pisał mi wprost, że czekają na transport z Chin. No wiadomo, w tych czasach praktycznie wszystko jest składane w Chinach. Dlatego też sam wygląd tego stołu jest praktycznie taki jak w wielu, wielu różnych pilarkach, jakie możemy spotkać na rynku. No dobra, ale po kolei. No to może od początku zaczniemy od wymiarów blatu. Blat ma wymiary dziewięćdziesiąt cztery milimetry na sześćdziesiąt cztery, yy, przepraszam, dziewięćdziesiąt cztery centymetry na sześćdziesiąt cztery centymetry. Jego wysokość to około dziewięćdziesiąt trzy centymetry. <clears throat> I teraz tak, tutaj mamy, no może po kolei, oczywiście tą przystawnicę, przystawnicę boczną, mamy osłonę tarczy, mamy odciąg do odkurzacza, mamy przystawnicę do e, cięć, e, tutaj do cięć poprzecznych, niewzdłużnych i tutaj mamy oczywiście skalę. W zestawie oczywiście jest popychacz i jeszcze mamy, tak jak w większości pilarek, kluczyk do wymiany tarczy i kluczyk też jest tak jakby dwufunkcyjny, bo na dole ma klucz o rozmiarze dziesiątki, także wszelkie tutaj śruby, które trzeba było skręcić, możemy używać do tego tego klucza. I teraz tak, przystawnica ta boczna jest tak jakby dwufunkcyjna, może to od razu pokażę, tylko zamontuję aparat na statywie, żeby się jakoś sensownie pracowało. Ok. W tą stronę montujemy ją, kiedy chcemy mm, ciąć wyższy, grubszy element, że tak powiem. Natomiast można ją odkręcić i możemy ją także zamontować w ten sposób, jeżeli mamy do cięcia jakieś cienkie deseczki czy listewki. I teraz tak, tutaj mamy na dole tą skalę i trzeba pamiętać, żeby najpierw wstępnie ją zamontować, a dopiero potem do końca dokręcić, kiedy ją skalibrujemy sobie tutaj ze wskaźnikiem, ponieważ, no dobra, może już zostawię tak jak było. Blokada odbywa się tak jak w większości pilarek stołowych tutaj za pomocą takiego szybkiego uchwytu. I teraz proszę zobaczyć, jeżeli sobie zlicujemy przystawnicę z tarczą, to w tym momencie powinniśmy tutaj na skali mieć zero. To może pokażę. O, i tak też jest. I mamy zero. I dlatego tą całą, e, tą całą, e, no kurczę, no nie, nie, nie linijkę, dobra, nieważne, wiecie o co chodzi. Trzeba sobie skalibrować na tyle, żeby tutaj pokazywało zero. I teraz zobaczcie jeszcze, że tutaj mm, mamy tak jakby dwie skale. Tutaj mamy zero, się zaczyna od zera i tutaj się zaczyna od zera. I dlaczego to jest tak zrobione? Ano dlatego, że kiedy mamy przystawnicę w ten sposób y, zamontowaną y, do tych niższych elementów, to wtedy nam pokazuje tutaj zero. A teraz to z powrotem zamontuję tak jak miałem wstępnie.
Czyli <clears throat> jak to było? Tak to było. I teraz automatycznie ta pierwsza skala już nam, jak zlicujemy, no nie będzie pokazywać zera i teraz jest do tego ta druga skala i tutaj też jest na zero. Dobra, i teraz tak, pilarka ta ogólnie, a w ogóle zapomniałem powiedzieć modelu, jest to R dwieście pięćdziesiąt pięć M T S. Pilarka ta, y, mimo że jest z pomarańczowej serii Evolution, czyli tej wyższej, to tak naprawdę nie jest najwyższym modelem, ponieważ no, Evolution posiada jeszcze model Fury, który już jest y, dużo wyższą półką, jest jeszcze lepiej skonstruowana. Dlatego też na przykład tutaj mamy to, co dla niektórych jest problemem, blokadę taką, że blokujemy tylko z tej strony. Prowadnica no nie blokuje się z drugiej strony, więc automatycznie tutaj jej stabilność może nie jest jakaś super. No wiadomo, nie lata to za bardzo, no ale jak użyjemy więcej siły, to się odegnie. Kwestia dobrego prowadzenia tutaj materiału i powinno być ok. Teraz tak, tutaj mamy drugą prowadnicę, która też jest regulowana w zakresie od zera do sześćdziesięciu stopni. Tutaj mamy całą tą, nie widać, a ja tutaj się produkuję, o tutaj. Tutaj mamy całą tą skalę. No i oczywiście docisk, żeby docisnąć materiał, blokujemy sobie zadany kąt i w ten sposób prowadzimy. Oczywiście w momencie, kiedy tej prowadnicy nie używamy, to ją sobie najlepiej zdemontować ze względów bezpieczeństwa, jeżeli będziemy ciąć tutaj wzdłuż, używając tylko tej prowadnicy. Przenosimy się teraz na dół i tutaj mamy też standardowo mm, pokrętło do, usta- do wysuwania tarczy i to jest dwufunkcyjne pokrętło, czyli zarówno tym samym pokrętłem wysuwamy tarczę i chowamy, jakże, jak także ustawiamy jej kąt. Wygląda to tak, że kiedy normalnie używa, kręcimy tym pokrętłem, tarcza nam się chowa lub wysuwa, jeżeli kręcimy w drugą stronę. Natomiast jeżeli chcemy regulować kąt, to tak, luzujemy tutaj tą śrubę i teraz tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, jest dodatkowa zębatka, którą jeżeli dociśniemy to koło, ona nam tutaj zaskakuje i w tym momencie, jak widać, koło służy do ustawiania kąta. Tak to jest rozwiązane. Wtedy sobie blokujemy na zadanym kącie i mamy tarczę pod kątem. Tutaj oczywiście przełącznik start-stop z wyłącznikiem bezpieczeństwa. E, tutaj jest miejsce na popychacz, żeby sobie cały czas był na swoim miejscu. I jeszcze można tylko powiedzieć, że stół jeszcze ma takie dodatkowe podpórki, które akurat w moim egzemplarzu były nierówne i trzeba było je troszeczkę dogiąć, żeby się zgadzało wszystko. No i tutaj jest do podłączenia odkurzacza wyjście do odciągu trocin. Dobra, podłączymy piłę, <clears throat> zobaczymy jak pracuje, przetniemy sobie coś To będzie teraz na początek taka e, bardziej prezentacja, pierwsze wrażenia niż jakaś tam recenzja, bo, bo nie przetnę tutaj dwóch desek i za wiele nie stwierdzę. Taką, taką maszyną trzeba troszeczkę więcej popracować, ale mam już tam w głowie jakieś projekty <clears throat> na niej, akurat brakowało mi takiej piły, także będzie się pojawiać na moich filmikach. Dobra, odpalimy piłę, zobaczymy, jak to działa. Zanim przejdę do cięcia, jeszcze sobie sprawdzę e, kąt tarczy. Nic tutaj na razie nie regulowałem, jedyne co to według tej skali tym pokrętłem ustawiłem tarczę na zero. I zobaczymy, jak to wygląda. Kątomierz jest zerowany do blatu i mamy o osiemdziesiąt dziewięć przecinek siedem. No bardzo ładnie, ale spróbujemy jeszcze sobie to idealnie zrobić, czyli luzujemy i próbujemy ustawić dziewięćdziesiąt. Mamy dziewięćdziesiąt, blokujemy. No uciekło oczywiście, ale generalnie ten jeden stopień to już zero przecinek jeden w zasadzie. Dobra, ale spróbuję. A, nie w tą stronę. No i udało się. Mamy równe dziewięćdziesiąt stopni. Teraz można ciąć. A tak to wygląda na skali po tym ustawieniu dziewięćdziesięciu stopni. Jak widać, no nie jest na zero. Jest delikatny odchył, no ale nie oszukujmy się, te skale tutaj to jest, to jest tak naprawdę naklejka. Kwestia tego wszystkiego, przecież to też jest przykręcone na jedną śrubę, to wszystko lata, więc takim skalom w urządzeniach w tych cenach nigdy jakoś tam super nie można ufać i zawsze lepiej sobie to po swojemu wyregulować, ustawić. Zaczynamy mega lightowo, czyli kawałek cienkiej zielonej płyty O S B. No jak miało być z O S B? W sumie głupi test. Przechodzimy dalej. Teraz jakaś deska sosnowa, konkretnie jest to decha z palety, jakiś tam stary nieudany projekt. Tutaj był frez, po prostu spróbujemy odciąć ten frez.
No i co? Bez problemu, fajne cięcie. Żadnych oporów jakichś tam nie wyczułem. Gładziutkie. Przejdziemy do czegoś grubszego. Przytniemy sobie teraz taką klejonkę dębową. Grubość trzy przecinek dwa centymetra. Bez problemu. Muszę ją sobie zbrzegować, także automatycznie za chwilę przetnę drugą stronę. No i deseczkę mamy zbrzegowaną, bez żadnego problemu. Teraz przetnę taką oto dechę tarasową. Jej grubość to cztery centymetry, szerokość to jedenaście i pół. Ustawiłem sobie tą przykładnicę według skali na dziesięć centymetrów, więc spróbuję sformatować na dziesięć centymetrów szerokości. Przetniemy, zobaczymy, zmierzymy, ile to wyjdzie.
Cięcie poszło bez problemu, wezmę sobie suwmiarkę. Wszędzie jest dziewięć dziewięć. Ustawiłem sobie tutaj na tej e, skali dziesięć. Jest wszędzie dziewięć dziewięć, czyli ten milimetr. Mm, mam może tutaj źle skalibrowaną tą skalę. Ale ważne, że w każdym miejscu mamy dziewięć dziewięć, czyli nie cięło jakoś e, krzywo, tylko wszędzie zachowało wymiar. Wstępnie postarałem się ustarać, ustawić kąt dziewięćdziesiąt stopni na tej przystawnicy do cięć yy, ukośnych. I teraz przetestujemy sobie cięcie tą właśnie przystawnicą. Oczywiście ta tutaj do cięć wzdłużnych jest zdemontowana w celach bezpieczeństwa. I tą samą dechę tarasową, którą przed chwilą cięliśmy, czyli grubość cztery centymetry. Teraz ona ma dziewięć dziewięć dokładnie szerokości i tniemy ją w poprzek. No oczywiście bez najmniejszego problemu sprawdzę sobie kąt, czy to w miarę mi się udało ustawić. Bardzo ładnie, nic nie odstaje. Także takie pierwsze ustawienie, w zasadzie z ręki, wiecie, taki przed filmikiem typowo, wyszło bardzo celnie. Trzyma kąt, super. Jeszcze znalazłem do przecięcia taki buk, grubość trzy i pół centymetra, a więc już dużo twardsze drewno niż sosna. Próbujemy.
No i mega, bez żadnego problemu. Tutaj chyba troszeczkę nam zostawił, zostawiła tarcza Evolution swoje barwy. Mm, jakby tutaj delikatnie przypaliło. Ale uwierzcie mi, to jest moja pierwsza w życiu pilarka stołowa, więc dużo rzeczy na tym filmie jeszcze pewnie robię źle. <clears throat> Także jakaś tam kwestia techniki prowadzenia, albo w ogóle może ja to źle jakoś robię, także proszę tam generalnie się nie, nie denerwować, ewentualnie coś podpowiedzieć w komentarzu, bo mówię, to jest moja pierwsza pilarka stołowa. Z tego, co tam na, oglądałem się na YouTubie, na innych kanałach u doświadczonych bardziej kolegów, tyle wiem. Ale generalnie poszło fajnie. Nie było jakiegoś większego problemu z twardszym drzewem, drewnem. No dobra, jestem po kilku dniach pracy z pilarką. Dokładniej po trzech dniach. Trochę cięcia było, sprawdzamy sobie kąty. O, słuchajcie, dziewięćdziesiąt trzyma tak, także ekstra. Nic się nie luzuje, trzyma kąty. No dobrze, a więc pilarką popracowałem kilka dni. Specjalnie znajdowałem sobie jakieś takie projekty, żeby móc wykorzystać jej możliwości i coś więcej o niej powiedzieć. Bardzo dobrze pracowało mi się ogólnie tą pilarką. Kilka drobnych minusów, jakie zauważyłem, może nie tyle wynikają typowo z minusów danej piły, tylko po prostu z tego, że no nie jest to najwyższy model, tak jak wspominałem, najwyższym modelem w serii pomarańczowej jest Rage pięć S i ona jest, jest już dużo lepiej wykonana, ale też jest dwa razy droższa. I z tych minusów to jest tak, na przykład osłona tarczy. Generalnie przy włączeniu pilarki ona opada od razu na dół i oczywiście to nie jest żadnym minusem, bo powinna opadać i osłaniać ostrze, tylko że nie możemy wtedy grubszym materiałem podjechać. Jeżeli mamy cienką deskę, to osłona fajnie się nam podnosi, materiał wjeżdża pod osłonę. Natomiast chyba tutaj jest jakiś no, niezbyt dobrze dobrany kąt przy tym odlewie tutaj plastiku, bo jeżeli miałem dechę trzy centymetry i w górę, No to już wtedy materiał uderzał w tą osłonę i nie mógł jej podnieść do góry. Musiałem wtedy sobie sam ręką unieść ją lekko do góry, co może nie jest jakoś super bezpieczne. Oczywiście jest tam śruba, którą mogę mocniej dokręcić e, tą osłonę, żeby ona na przykład w takiej pozycji została, no ale generalnie ona powinna, wydaje mi się, opadać, e, osłaniać całe ostrze, a materiał powinien ją do góry podnosić. No to taki jeden z pierwszych takich drobnych minusów. Kolejnym minusem delikatnym, no to jest generalnie cały system blokady tej tutaj przykładnicy bocznej. Jest ona tylko blokowana tutaj z tej strony, od przodu stołu. Nie ma żadnej blokady z tyłu strony, z tyłu stołu. Także generalnie w tym miejscu no, ma to jakieś tam luzy przy większej desce, e, cięższym materiale. Możemy tutaj źle prowadząc troszeczkę, mm, może nam to uciec. W droższych pilarkach jest to często rozwiązane tak, że blokujemy tutaj e, jakiegoś typu uchwytem, wajchą, a blokada następuje także po drugiej stronie stołu. No ale tak jak mówię, to jest zapewne zarezerwowane dla po prostu droższych pilarek. Kolejną sprawą jest sam blat i jego odlew. Mam tutaj na myśli grubość blachy. No nie jest jakaś super gruba, przez to, przez to stabilność nie jest jakaś duża, bo jak dociśniemy mocniej, szczególnie tutaj te boczne elementy, no to widać, że jakoś tutaj to delikatnie pracuje, ugina się. Chociaż z drugiej strony pracując na niej i, i dociskając na niej jakoś bardziej materiał, nie zauważyłem żadnych problemów z tym związanym, że ten blat jakoś tutaj kurczę faluje i tańczy, co uniemożliwia jakieś sensowne cięcie. No dobrze, a więc tak, no mi się naprawdę bardzo fajnie pracowało na tej pilarce, mimo że to moja pierwsza pilarka, może nie mam jakiegoś tam super porównania do innych, ale projekty, które sobie tutaj wymyśliłem, które tej pilarce zadałem do wykonania, wykonywała bez problemu, nic tu dziwnego się nie działo, bardzo fajna, gładka praca. Z tego co wiem, na chwilę obecną ona ciągle nie jest dostępna w marketach budowlanych u nas ten model, ale mailując z przedstawicielem firmy Evolution, po prostu powiedział mi, że mają zamiar wprowadzić do oficjalnej sprzedaży w Polsce, dlatego też wylądowała na, te, na testach u mnie. Także myślę, że lada chwila pojawi się zapewne w Castoramie, bo to jest chyba oficjalny dystrybutor firmy Evolution. Tak jak wspominałem, pomimo tych kilku drobnych minusów, mimo wszystko bardzo fajna praca. Chociaż należy pamiętać, że minusy, które tutaj wymieniałem, da się bardzo łatwo też samemu usprawnić, rozwiązać, usunąć. Osłonę tarczy zapewne da się tutaj jakoś inaczej rozwiązać. Wiele osób też tą przykładnicę dodatkową tak naprawdę demontują i używają sobie, przy ściskami montują sobie swoją poziomicę i tak dalej, i tak dalej. Można tak samo sobie wzmocnić blat, także te, te wszystkie minusy, o których mówiłem, tak naprawdę da się jeszcze wyeliminować. A oprócz tego sama praca fajnie, jeśli chodzi o sam silnik pilarki, bardzo dobrze, wszystko sprawnie tutaj rozwiązane, jakichś większych problemów nie miałem.
Z tego miejsca mogę polecić, co ważne dla wielu, to trzymanie kątów. Kąty trzyma, po kilku dniach pracy ciągle je trzymała. No, na pewno ją będę często używał, bo typowo brakowało w moim warsztacie takiej pilarki, także będzie się pojawiać w jakichś projektach. Dogramy coś jeszcze na pewno, jeżeli będą jakieś uwagi albo może cięcie innych materiałów, to jeszcze coś się pojawi na moim kanale. Z tego miejsca tyle, dzięki wszystkim za uwagę, zapraszam na kolejne filmy, które się na pewno będą pojawiać. Trzymajcie się, hej!